O. Siemaneczko, widzowie, dzisiaj niezbyt długi film, no bo mm, chcę was tylko o, poinformować o jednej rzeczy. Nowy członek P U B. Tak, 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 tak. Wiem, że to może być trochę nie w stosunku, bo dopiero co odszedł Kuba i już sobie nowych znalazłam, no ale po prostu no trzeba było. Trzeba było po prostu. No to poznajcie, to jest Maja, niestety nie ma jej tutaj ze mną. Ale Maja jest nową osobą w P U B. Tutaj macie... Nie, nie macie jej zdjęcia. O, dobra, macie post. Pa. A nie, czekaj, to nawet minuty nie trwa, to nie mogę. No, no to tak, no to Ma- Maja ogólnie będzie występować na filmikach niektórych. Miała się dzisiaj pojawić, ale z powodu moich zajęć niestety nie może. No co w sumie? Yy, wbijajcie na P U B Live, wbijajcie na kanał Mapsia, wbijajcie na kanał Waksewa, Waksewa. Yy, I co, wbijajcie na kanał ogólnie to, co teraz wymieniłam. No i co, no i dajcie znać, jakich treści byście chcieli zobaczyć na kanale. Yy, wiem, że naprawdę dzisiaj was zawiodłam tym filmikiem, ale po prostu... No, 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 to co, no, nie, nie mam. Tak, nie mam co innego wam wrzucić, więc lepsze jest to niż nic. Więc lecimy po dwie minutki filmiku i się z wami żegnam. Jeszcze y, piętnaście sekund w sumie. piętnaście sekund. No to co? To ja się będę z wami żegnać. No to co? Coś jeszcze chcę powiedzieć? Nie. To buziaczki. Pa, pa!